No i to jest, słuchajcie, ten dzień, w którym staniemy się komisarzem. Komisarzem w końcu, miejmy nadzieję. I to jest ten odcinek, w którym prawdopodobnie nazbieramy również fundusze, by
Paryżu opnawy chorosznej spaliście.
zupgrade'ować budynek główny. Tylko i wyłącznie pod wygląd, bo wiadomo, że miejsca nie potrzebujemy i tak dalej, i tak dalej. Ale raczej jako pierwszy upgrade budynku wybiorę budynek główny z racji tego, że widzieliście, jak wyglądał ten poprzednim na końcu odcinka poprzedniego. Taki zajebisty budynek, więc no cóż, wbijajmy tego komisarza, zbierajmy kasę. O! Mamy tu gościa, który wygląda na poszukiwanego, okej. Okej. Tutaj przypomnijmy, beret, nie no, łatwo będzie go rozpoznać.
Atajcie.
Uszankę musi mieć.
Atry.
Witam, witam, witam.
Atrawrotaj.
Dokumenciki poproszę. I wysiadaj.
Obar, obar.
Co my tu mamy? Turystyka, lipiec, czerwiec, Kagamstan, tu się zgadza, tu się zgadza. Marvin Gupta, Marvin Gupta, Marvin Gupta. Zgadza się, okej, dokumenty w porządku. Varilla 4x4. Zgadza się, zgadza się. Rejestracja GTI 4775ZV, zgadza się. Waga się zgadza się, dobra, spoko.
Akro nurmajesz menotrzar.
Kuraki. Kurakało, kurakało.
Idwać fundra tajet.
Dobra, dobra, dobra. Mam dzisiaj dobry humor, możecie gadać ile wlezie, bo mam dobry humor z racji tego, że dzisiaj wbijamy komisarza. Komisarzem, komisarzem. Dobra, sprawdzimy od zewnątrz autko sobie tutaj. Ale wygląda na w porządku auto, nie? Tutaj też wszystko jest cacy. No więc towar też raczej będzie wszystko w porządku. Kurka, walizeczki i mydełka, okej. Mydełka w porządku, walizki w porządku, kurki w porządku. Kapralu.
At Maduro.
Jeszcze inspektor, ale wkrótce komisarz. Każę ci posprzątać, no. No to dla mnie tu się... A, lista przewozowa. 422, okej. W takim razie witamy w kraju. Tyk, bum. Czekaj.
Alara, czlo.
Ten paszport się chyba nie... O Jezus. Nie sprawdziłem paszportu. Dawaj kolejny. Dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj. No. Jestem podekscytowany tym komisarzem. Dobra, no mam nadzieję, że na plus tutaj, co? Kurwa mać, no nie!
No nie. O, fucking shit.
Nego dajnara.
Ach, cholera, czek chce. Ale jaki ja tam błąd popełniłem?
Propšaju od dokumenty.
Nie wiem nawet. Jaki ja tam błąd popełniłem? Kurwa. A ten paszport, no tak czułem, że ten kolor paszportu. No, za szybko, za szybko. Trzeba się skupić. Trzeba się skupić, bo jeszcze będą jaja, jak nie wbiję tego expa dzisiaj. I będą jaja, nie? No niestety, niestety. Dobra, to się wszystko zgadza, a karistańska tutaj się raczej zgadza, ale wiesz co, ja już wolę się upewnić, okej. Azar 5, a czek, nie no, Azar, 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 no okej. Azar 5, zgadza się, zgadza się. Rejestracja LXG 7153BG, zgadza się, waga. Okej, auto się zgadza, nie? Jeżeli chodzi o to, to się zgadza. Teraz pójdziemy sobie tutaj pod totalnie sprawdzenie pod kątem kontrabandy. Wygląda ok, wygląda ok. Wygląda ok, wygląda ok. Wygląda ok. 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 No dobra, masa własna jeszcze sprawdźmy. No, dobrze, ok. Zapisane. Zapisane. Ok, tu się wszystko zgadza. Tu się wszystko zgadza. No powiem wam szczerze, że jeżeli wszystko się zgadza, to go puszczam, tylko żeby nie było jaj. Bo już się trochę boję. Dobra, 4 na 2. Beczka wina 4. Dobra, zgadza się. Ja serio? A. Kurwa.
Ada?
Arosko wariszu.
Nie widzę przeszkód. Dla mnie on może wjeżdżać. Podbijamy pieczęć i liczę, że bez żadnego tutaj failu i tak dalej.
Akaristańska, отлично.
Ach, no musimy wbić ten exp. Zobaczcie, jak mało zostało. No musimy. 10 tysiaczków jest. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No proszę, na plus, na plus, na plus, na plus, na plus. No, perfekcyjna.
Szolek.
Pięknie. O to chodzi, o to chodzi. Odwiedziny, lipiec, czerwiec. Salam Galem, Salam Galem. Nie zgłosił żadnego towaru, okej. Pojazd zawet.
Zgadza się, ali... Okej. A rejestracja, bo w ogóle... Zgadza się rejestracja. Okej, sprawdźmy tutaj wszystko serio, bo tak coś mi śmierdzi. Te odwiedziny mi trochę śmierdzą, wiecie? W sensie, no mało kto nie przyjeżdża z żadnymi towarami. Bardzo mało kto.
Iliu nieta burdu menosidzenia.
To no jak dla mnie czysty jest chłop. Kagamstan co jeszcze sprawdzimy, bo ja już się boję. Albarach. Sorry, Albarach. Albarach. Masa własna tego pojazdu. Już wolę się, słuchajcie. Okej. No, no, wpuszczam go. Dla mnie to wszystko jest okej. Wszystko. Wpuszczamy, wpuszczamy, wpuszczamy. Witamy w kraju, obywatelu.
Alarać lo.
No, liczę na perfekcyjną kontrolę i 50 expa. Komisarz, komisarz czeka, ręda. Dobra, jedź, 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 jedź. A gdybym zgłosił, że miałby gumę, byłaby perfekcyjna, a jest poprawna, no właśnie.
Snego zajnara.
Ale dobra, exp i tak jest i tak.
Propša rado.
Dobra,
Sem budu eto pariatko.
ale wystarczyło to oponę zgłosić, cholera. Rally, turystyka, bez towarów znowu, tak? O! Okej, sprawdzimy jego pojazd. Jest to Mikrus. Okej, rejestracja. No nie, nie no, co? Jakie rad? Numer rejestracyjny się nie zgadza. Bum. Więc, a waga? Masa własna powinna być, ile tego masa... O Jezu. Mikros 580, okej, jest okej. No dobra, a rysopis w sensie... Moment. Nie no, czapki nie ma. A to raczej powinien wyglądać w 100% tak jak tamten koleś. Dobra, sprawdźmy jego auto tak pod kątem kontrabandy jakiejkolwiek. Bo nie ukrywam, że trochę mi śmierdzi takim szmuglerem tutaj.
Turo wasza robotca.
Okej.
Nie madre broniezy tajer.
No to super, że nie ma adre. Okej, auto w porządku. No to co?
Wacio dajnara.
Kolejny. Zapraszam, zapraszam. Kurwa, no liczę, że tego komisarza w tym odcinku wbiję, co?
Atajcie.
No kurwa, ja liczę, że tak. Mam nadzieję, że nie będzie failu, że ja to zapowiedziałem, że komisarz dzisiaj. Nowy upgrade budynku.
Atajcie.
Witam, witam, witam. Wysiadaj. O, perfekcyjna. O, jesteśmy coraz bliżej. Styczeń, wrzesień, turystyka. Tutaj, wiecie co? Sprawdzę tylko tego Kagamstan. Paszport. Okej, jest okej. Dobra, kolejny zawet. Tych zawedów ostatnio sporo. Numer rejestracyjny JTR 7654WR. Auto się zgadza, dokumenty się zgadzają, imię i nazwisko się zgadza wszędzie. No dobra, dokumentację mamy w porządku. Teraz tak, lista przewozowa i... Czy przypadkiem nie jest to przemytnik? Dobra, sprawdzimy sobie auto od zewnątrz. Wygląda mega ok. I tutaj też jest ok, dobra.
Nie madro eto duraż, nie dwa ciarać meno.
Tu jest ok. O Boże.
Nie madre rozprawiedelić to grusko.
Dobra, w bagażniku masz... O Jezus, ile tych toreb. Dobra, skusimy te sobie torby tutaj, bum, bum, bum. Wszystko, wszystko. Dobra, sprawdzamy. Tu jest ok, jest ok, jest ok. Mydełka jest ok. Gdzie jest kapra? Tutaj.
Wać was idu? At Maduro.
Wracaj to. No jeżeli list przewozowy się zgadza, 4 na 5, bagaż 5. No dobra, dla mnie on może wjeżdżać. Wszystko się tu zgadzało. Możesz wjeżdżać. No wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Zapraszam do kraju.
Akaristańska.
Akarystańska, dokładnie.
Отлично.
Otliczna. No. Coraz bliżej. Mam nadzieję, że to nie jest... Nie, to nie jest ostatni pojazd. Coraz bliżej.
Atajcie.
Perfekcyjna! Zobaczcie, jak mało brakuje. Chyba jedna perfekcyjna, już mamy to. Wysiadaj. Turystyka, lipiec, czerwiec, zgadza się, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. W tym momencie jeszcze muszę sprawdzić Azam. Azam. To jest Azam? Dobra, czyli tak, regulacje wjazdowe. Nie spełniasz. Regulacje wjazdowe, bo to jest Azam 72. Także tu się zgadza. Ale jeszcze sobie sprawdzimy całą tą resztę.
Bo raz już tak było, że nie wpuściłem, bo nie było powodu, żeby wpuszczać, ale nie sprawdziłem kontrabandy, a się okazało, że akurat było kontrabanda, nie? W sensie było tak ostatnio na ostatnim odcinku. Jakoś tak. Dobra, tu jest wszystko ok. Z zewnątrz auto wydaje się być czyste, w środku tak samo. Ok. Sprawdźmy jego towar, wiecie? Ok, czysto, ok, czysto. A czy to jest cały towar? Tak.
Ada? Arosko wariszu.
Dobra, no i tak pan nie wiedzie, prawda? Regulacje wjazdowe nie spełnia pan. Tutaj wszystko jest... No tylko i wyłącznie z powodu regulacji wjazdowych. Odrzucamy. Także do widzenia panu.
Damala, damala.
No i miejmy nadzieję, że to będzie ten eks, który da nam komisarza. No, czekaj, maskę mu zamknę. No, czekam. Bo to może być awans. To może być ten awans jeszcze. Nie no, chociaż jeszcze nie, raczej wątpię.
Szolek.
Perfekcyjny, ale jeszcze nie awans. Zobaczcie ten pasek, zobaczcie ten pasek, lol.
Obaro, tobaro.
Turystyka kwiecie, nie no to... Stary, tym do ludzi. Tym do ludzi. Igdual Todrak.
A można wywecz to handlu?
O, tu się nie zgadza to. A, daj spokój. Tu już go nie wpuścimy na bank. Okej, sprawdzimy sobie, wiecie co? Rejestrację. Nie no, ten gość mi śmierdzi. W ogóle, no nie no, ten gość mi śmierdzi, nie? Gość mi to śmierdzi. Tu jest za dużo. Tutaj też jest... Czekaj. A bo tu Todrak. A tu jest tip. Czekaj, tu też jest w ogóle... Ja pierdolę. Co ten... Co ty? Chuja spadłeś. Dobra, sprawdźmy jego furę z zewnątrz. Z zewnątrz tutaj oponki, silniczek. Clear. Ja no powiem, że to jest jakiś... No, nie ma tu kontrabandy.
Nidwać fundra tajet.
A, jeszcze tutaj mamy.
Akron nurmasz meno czas.
Okej. No dobra. A, jeszcze tu. Dobra, sprawdźmy jego towar.
Tak, żeby perfekcyjną było to... No już... To jest przedostatni chłop i już nie będzie na czym expa dzisiaj zrobić, nie? Dobra, tu jest ok, tu jest ok. Dobra, list przewozowy się zgadza? 6, 6. No dobra, no to z tych powodów to wymieniliśmy, nie wjeżdżasz, tak? Proste. Ach. Kapral stoi sobie przy kiblu niedaleko.
Hm? At Maduro.
No i mamy 11 500, no trochę zarobiliśmy. Okej, od nowa. Bum. No i ostatni gościu.
Ataju siem rachowy.
No i pytanie, czy teraz, czy to się dzieje, czy komisarz. Czy to się dzieje? No i to już jest ostatnia osoba, jak tutaj, kurde, więcej nie będzie expa, no, błagam.
Sole.
Ja zabrakło! Nie! Czekaj, ty.
Obar, dobar.
Poczekaj. Małszankę. Jak dla mnie to jest ten gościu. A jak nie, to nie będzie awansu.
Barasto, cipka.
Kurwa, błagam.
Sole.
O kurwa mać. I nie będzie awansu. I zobaczcie, ile expa zabrakło. Ja pierdolę. No nie wierzę. No nie wierzę. No nie. <laughs> Smuteczek.
Wać was idu? Arosko warisz.
Chociaż. No nie no.
Это все мать денная.
Dobra. Słuchajcie. Jest jeszcze jedna opcja. Jedna.
Snego dajnara.
A poczekaj, poczekaj, poczekaj. A jak sprzedam tych więźniów, to czy przypadkiem nie dostanę expa jakiegoś? Poczekaj. Bo mam więźniów i ogólnie pojechałbym więźniarką, prawda? Ich sprzedał, ale
Policzka prewozka atmaweczto kolu garażnika.
w celach testowych, czy dostanę jakikolwiek exp za sprzedanie tych. A jak nie, to robimy misję na mapie i to będzie taki długi odcinek, ale wbijemy tego komisarza.
Wać was idu?
Uwaga.
Obar.
No expa nie dostaliśmy, kurwa.
Dennaja eti duraki idu.
Dobra, w takim razie tak.
Snego dajnara. At Maduro.
Idziemy misję na mapę. Nie wiem, czy ta misja na mapie nie jest tylko pod exp. Znaczy tylko pod kaskę. No właśnie. Ale dupa będzie, nie? Jak to jest tylko pod kasę. A to jest chyba tylko pod kasę. Nie zauważyłem, nigdy nie patrzyłem na to, wiecie? Czy to jest...
No lipa straszna. Może być lipa straszna. No szkoda, kurwa, że ten ostatni tak nie dał tyle expa, co trzeba. No ja pierdolę. Statek chuj. Zobaczcie, jak malutko brakuje. Myślę, że jest 5 expa, nie? Ale to jest specjalnie tak. To jest specjalnie tak. To jest po to, żebyś musiał poczekać jeszcze jeden odcinek na tego komisarza. A ja na jeszcze jedną... Jeszcze... Ja chyba będę z bomby nagrywać kolejny odcinek, bo ja sam jestem ciekaw, jak wygląda interior tej nowej bazy, prawda? Chyba że nagram taki mini odcinek, w którym pokażę po prostu, że awansujemy na komisarza, kupię interior i dobra. Pytanie, czy on mi da expa, czy te zadanie, czy mi da expa. Kurczę, wiecie co? Chyba to jest tylko kaska. Nigdy się nie przyglądałem, czy coś to dawało expa. Ale wydaje mi się, że to jest chyba tylko kaska. Plus jeszcze odległości do tego dochodzą. O cholera. Tam. Już czuję, że zjebałem. W sensie, że w ogóle pojechałem na tą misję, bo fakt faktem nigdy się nie przyglądałem, czy prócz kasy wpada chociaż trochę expa za te zadania. No z jednej strony mogłoby wpadać, co nie? No trzeba to zweryfikować. Dobra, tutaj skręcamy. Tam nie będę bawił się w aresztowania, po prostu go zabiję. I tyle w temacie, nie? O kurwa, co ja zrobiłem? O kurwa, co ja zrobiłem? A bo on może mi uciec w ogóle. Nie no, ale takim Fiatem tego raz, dwa. Kurwa, nie.
O kurwa, widziałeś ten znak? O Jezu, osobówka ucieka. Najgorzej, najgorzej. Szkoda, że nie mogę strzelać z okna czy coś takiego. Chociaż no, byłoby to zbyt OP raczej. Bym go rozjebał w sekundę pewnie. A wpierdalam się w niego na grubo. Człowieku. Wychodzę i mu... No! Nie dało to expa. Ja. No! Człowiek się łudził. Czekaj, w którą stronę ja mam? A. Ajajajajaj. <laughs> I zobaczcie, jak mało brakuje do awansu. Jasny chuj. Smuteczek bardzo duży. Oj tak. Oj tak. No trzeba będzie nagrać mini odcinek pokazujący wbicie tego komisarza i ten interior. Przede wszystkim ten interior, bo będę tą kwaterę chciał kupić i zobaczcie w ogóle, jak ta gra pięknie działa, że to generuje się tak, nie? Ale szczerze i tak, mechaniki tej gry i tak dalej, to jest wszystko mega na zajebistym poziomie. Gra jest mega grywalna, mega grywalna. No to co, idziemy spać, kurwa mać. W pełnym zawodzie, nie ukrywam, nie ukrywam, w pełnym zawodzie kończymy ten odcinek i w niespełnieniu, nie? Bo kurwa zabrakło tego 5 expa zasranych, nie? Tyle w tym odcinku, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.